W głębi polskich lasów, gdzie światło słońca z trudem przebija się przez gęste korony drzew, od wieków krąży legenda o Babie Jadze. Nie jest to zwykła bajka dla dzieci. To prawdziwa historia, która od pokoleń przeraża mieszkańców naszych wsi. Dziś zabiorę was w podróż przez najciemniejsze zakątki polskiego folkloru, gdzie granica między rzeczywistością a koszmarem zaciera się całkowicie. Poznamy prawdziwe historie ludzi, którzy spotkali Babę Jagę na własne oczy oraz odkryjemy tajemnice, które przez wieki skrywały nasze lasy. Czy jesteście gotowi na spotkanie z najstraszniejszą postacią słowiańskiej mitologii? Zasubskrybuj kanał Mroczne Legendy Polski i włącz powiadomienia, aby nie przegapić żadnej mrocznej historii. Pierwsza historia rozpoczyna się w małej wsi pod Białymstokiem, gdzie w tysiąc osiemset trzydziestym siódmym roku młody drwal miał spotkanie, które na zawsze zmieniło jego życie. Rozdział pierwszy. Spotkanie w lesie. Białostockim Stanisław Kowalski miał zaledwie dwadzieścia lat, gdy tego zimowego poranka tysiąc osiemset czterdziestego szóstego roku wyruszył do Puszczy Białowieskiej. Młody drwal, znany ze swojej odwagi i siły, nigdy nie bał się samotnych wypraw do lasu. Tego dnia jednak las wydawał się inny. Nienaturalnie cichy, jakby wszystkie zwierzęta nagle zamilkły. Stanisław pracował od świtu, gdy nagle usłyszał dziwne skrzypienie dochodzące z głębi puszczy. To pewnie stare drzewo, pomyślał, ale dźwięk stawał się coraz głośniejszy. Wziął toporek i poszedł sprawdzić. Po kilku minutach marszu zobaczył coś, co wywróciło jego świat do góry nogami. Między drzewami stała dziwna chata na kurzych nogach, która obracała się powoli wokół własnej osi. Z komina buchał zielonkawy dym, a z wnętrza dobiegały niepokojące dźwięki, jakby ktoś mielił kości. Stanisław zamarł ze strachu, ale jego ciekawość była silniejsza. Zbliżył się ostrożnie, a wtedy usłyszał głos, który na zawsze zostanie w jego pamięci.
Rozdział drugi. Głos Baba Jagi. Wiem, że tam jesteś, młody drwalu. Rozległ się chrapliwy głos staruszki. Wejdź do środka, nie bój się. Baba Jaga nie skrzywdzi gościa, który przychodzi z czystym sercem. Stanisław wiedział, że powinien uciekać, ale jego nogi jakby przyrosły do ziemi. Drzwi chaty otworzyły się same, a w środku zobaczył najdziwniejszy widok w swoim życiu. Baba Jaga siedziała przy ognisku, ale nie była taka, jak opisywały legendy. To była bardzo stara kobieta, pokryta zmarszczkami, z długimi, siwymi włosami. Jej oczy jednak płonęły jak węgle, a gdy się uśmiechnęła, Stanisław zobaczył szereg ostrych, żelaznych zębów. Siadaj, chłopcze, powiedziała, wskazując na stołek. Już dawno nie miałam gościa. Opowiem ci prawdę o sobie, ale ty w zamian musisz mi coś obiecać. Stanisław usiadł, czując, jak zimny pot spływa mu po plecach. Baba Jaga zaczęła mówić, a jej słowa były jak hipnoza. Opowiadała o czasach, gdy słowiańscy bogowie chodzili po ziemi. O tym, jak została wybrana na strażniczkę granicy między światem żywych a zmarłych. Jestem stara jak te lasy, szeptała. Widziałam, jak rodzą się i umierają pokolenia ludzi. Ale ty, młody drwalu, możesz mi pomóc w jednej sprawie. Rozdział trzeci. Zadanie Baba Jagi Baba. Jaga wstała i podeszła do wielkiego pieca, który dominował w chacie. Stanisław z przerażeniem zobaczył, że w środku płonął niezwykły ogień, ale zielone płomienie, które nie dawały ciepła. W tym ogniu widzę przeszłość i przyszłość, wyjaśniła wiedźma. Ale od kilku tygodni coś zakłóca moją wizję. Ktoś lub coś w lesie używa potężnej magii, która przeszkadza mi w pracy. Podała Stanisławowi dziwny amulet. Kawałek kości zawieszony na skórzanym rzemyku. Noś to przy sobie i idź do starego dębu na Łysej Górze. Znajdź źródło tej magii i zniszcz je. W zamian dam ci coś, czego każdy śmiertelnik pragnie.
Co to takiego? Zapytał Stanisław, czując dziwne ciepło bijące od amuletu. Nieśmiertelność, odpowiedziała Baba Jaga z uśmiechem. Będziesz żył tak długo, jak długo będziesz mi służył. Ale pamiętaj, jeśli mnie zdradzisz lub nie wykonasz zadania, twoja dusza na zawsze pozostanie w moim piecu. Stanisław spojrzał na zielone płomienie i poczuł, jak lód ściska mu serce. Wiedział, że nie ma wyboru. Skinął głową, a Baba Jaga roześmiała się tak głośno, że wszystkie ptaki w lesie zerwały się do lotu. Gdy wyszedł z chaty, była już noc. Spojrzał za siebie, ale zamiast budynku zobaczył tylko pustą polanę. Rozdział czwarty. Wędrówka do Łysej Góry. Stanisław szedł przez las całą noc, kierując się na północ, gdzie znajdowała się Łysa Góra. Amulet Baba Jagi pulsował przy jego szyi, jakby wskazywał mu drogę. Las wydawał się żywy. Gałęzie sześciły nad jego głową, jakby szeptały ostrzeżenia. Czasami słyszał dziwne dźwięki, jakby ktoś lub coś podążało za nim w ciemności. O świcie dotarł do stóp Łysej Góry. Stary dąb, o którym mówiła Baba Jaga, był ogromny. Jego pień miał co najmniej dziesięć metrów obwodu, a korona ginęła w chmurach. Ale Stanisław nie był sam. Wokół drzewa stały trzy postacie w długich, czarnych płaszczach. Twarzy nie było widać pod kapturami, ale młody drwal poczuł bijącą od nich nieziemską moc. Zbliżył się ostrożnie i usłyszał, jak jedna z postaci mówi po łacinie. Rozpoznał kilka słów, była to jakaś inkantacja, prawdopodobnie związana z nekromancją. Amulet Baba Jagi nagle rozgrzał się tak bardzo, że Stanisław musiał go schować pod koszulą. To były oni, źródło magii, które przeszkadzało wiedźmie. Jedna z postaci podniosła rękę, a z ziemi wokół dębu zaczęły wyłaniać się kościane ręce. Stanisław zrozumiał, że zakłócają oni naturalny porządek, budzą zmarłych, którzy powinni spoczywać w spokoju. Musiał działać, ale jak zwykły śmiertelnik może stanąć przeciwko trzem nekromantom?
Rozdział piąty. Konfrontacja z nekromantami. Stanisław sięgnął po amulet i poczuł, jak płynie przez niego moc Baba Jagi. Nagle zrozumiał, że może czytać w myślach nekromantów i rozumieć ich zaklęcia. Trzej czarnoksiężnicy próbowali wskrzesić pradawnego demona, który został pochowany pod korzeniami świętego dębu wieki temu. Gdyby im się udało, cała Polska znalazłaby się w śmiertelnym niebezpieczeństwie. Jeden z nekromantów zauważył Stanisława i wskazał na niego ręką. Z jego ust popłynęła łacińska klątwa, ale amulet Baba Jagi chronił młodego drwala. Nie możecie tego zrobić! Krzyknął Stanisław. Ten demon był uwięziony nie bez powodu. Nekromanci roześmiali się chórem. Zwykły śmiertelnik chce nas powstrzymać? Nie wiesz, z kim masz do czynienia, chłopcze. Ale Stanisław poczuł, jak amulet pulsuje coraz szybciej. Baba Jaga mówiła mu przez magiczne połączenie. Użyj mojej mocy, ale pamiętaj, wszystko ma swoją cenę. Stanisław podniósł amulet i poczuł, jak jego ciało wypełnia się nieziemską mocą. Jego oczy zapłonęły zielonym ogniem, a z jego ust wypłynęły słowa w języku, którego nigdy nie znał. To była stara słowiańska magia. Ziemia wokół dębu zatrzęsła się, a nekromanci po raz pierwszy w życiu poczuli strach. Rozdział szósty. Moc słowiańskich bogów. Stanisław wypowiadał zaklęcia w prastarym języku, a z jego rąk biły błyskawice. Nie była to jednak moc Baba Jagi. To była moc samych słowiańskich bogów, których wiedźma służyła od wieków. Perun, bóg piorunów, udzielił mu swojej siły. Weles, władca podziemia, powstrzymał nekromantów przed kontaktem z demonem. A Mokosz, bogini ziemi, wzmocniła korzenie świętego dębu. Trzej nekromanci próbowali uciec, ale było za późno. Jeden po drugim zamieniali się w kamień, a ich dusze zostały uwięzione w pniu dębu na całą wieczność. Gdy wszystko się skończyło, Stanisław upadł na kolana, wyczerpany. Amulet Baba Jagi stracił swój blask, ale nadal pulsował delikatnie.
Dobrze się spisałeś, młody drwalu, usłyszał głos wiedźmy w swojej głowie. Ale teraz musisz wrócić do mnie. Mamy do omówienia sprawę twojej nagrody. Stanisław spojrzał na skamieniałych nekromantów i poczuł, że coś w nim się zmieniło. Moc bogów pozostawiła w nim swój ślad. Nie był już zwykłym śmiertelnikiem. Gdy wstawał, zauważył, że jego cień porusza się niezależnie od niego. Zrozumiał z przerażeniem, że użycie tak potężnej magii ma swoje konsekwencje, ale nie miał wyboru. Musiał wrócić do Baba Jagi i dowiedzieć się, jaki jest prawdziwy koszt jej pomocy. Rozdział siódmy. Powrót do Baba Jagi droga. Powrotna była inna niż ta pierwsza. Las jakby rozpoznawał w Stanisławie nową moc. Zwierzęta uciekały na jego widok, a drzewa pochylały się, gdy przechodził. Po kilku godzinach marszu dotarł na polanę, gdzie miała stać chata Baba Jagi. Tym razem nie musiał jej szukać. Budynek pojawił się przed nim, jakby wiedział, że Stanisław wraca. Wejdź! Rozległ się głos wiedźmy, zanim jeszcze zapukał do drzwi. Baba Jaga siedziała przy ognisku, ale teraz wyglądała inaczej. Była młodsza, silniejsza, jakby moc uwolniona przez zniszczenie nekromantów dodała jej życia. Wykonałeś zadanie lepiej niż się spodziewałam, powiedziała z uśmiechem, który wciąż przerażał swoimi żelaznymi zębami. Nie tylko zniszczyłeś nekromantów, ale też uwolniłeś pradawną moc bogów. Stanisław usiadł naprzeciwko niej, czując dziwną mieszankę strachu i fascynacji. Co się ze mną stało? Dlaczego mój cień żyje własnym życiem? Baba Jaga roześmiała się. To znak, że bogowie cię naznaczyli. Nie jesteś już zwykłym śmiertelnikiem, ale też nie jesteś nieśmiertelny. Jesteś czymś pomiędzy, strażnikiem granicy, tak jak ja. Ale ja nie prosiłem o to, zaprotestował Stanisław. Nikt z nas nie prosił, odpowiedziała wiedźma. Spokojnie, ale ktoś musi pilnować równowagi między światami. Teraz rozumiesz, dlaczego ludzie mnie boją się.
Rozdział ósmy. Prawda o Babie Jadze. Opowiem ci prawdziwą historię, zaczęła Baba Jaga, patrząc w zielone płomienie. Przed tysiącem lat byłam zwykłą kobietą, tak jak ty byłeś zwykłym drwalem. Mieszkałam w małej wsi nad Wisłą. Pewnego dnia do naszej wioski przyszedł czarodziej. Oferował bogactwo w zamian za jedno dziecko. Mieszkańcy się zgodzili, ale ja sprzeciwiłam się. Wtedy rzucił na mnie klątwę. Stanisław słuchał, zafascynowany. Po raz pierwszy widział Babę Jagę nie jako potwora, ale jako człowieka, który miał swoje powody. Klątwa miała mnie zabić, ale słowiańscy bogowie inaczej zadecydowali. Przemienili mnie w strażniczkę, dali mi moc, ale też samotność. Od tamtej pory chronię granice między światami. Każdy, kto próbuje zakłócić naturalny porządek, staje się moim wrogiem. Nekromanci, demony, złe czarownice. Wszyscy muszą zostać powstrzymani. Stanisław zaczął rozumieć. Ale dlaczego ludzie opowiadają o tobie jako o potworze, który porywa dzieci? Baba Jaga westchnęła. Czasami muszę zabrać dziecko, ale nie po to, żeby je skrzywdzić. Niektóre dzieci rodzą się z mocą, która może być niebezpieczna. Szkolę je, uczę kontrolować swoje zdolności. Po latach wracają do swoich rodzin jako potężni czarodzieje. Ale wszyscy pamiętają tylko to, że Baba Jaga je zabrała. Stanisław poczuł, jak jego postrzeganie wiedźmy całkowicie się zmienia. Rozdział dziewiąty. Nowe przeznaczenie. Teraz, gdy znasz prawdę, musisz podjąć decyzję, powiedziała Baba Jaga. Możesz wrócić do swojego życia, ale będziesz zawsze czuł się obco wśród ludzi. Albo możesz zostać moim następcą. Stanisław milczał długo, patrząc w ogień. Pomyślał o swojej wsi, o rodzinie, o prostym życiu drwala, ale wiedział, że już nigdy nie będzie taki sam. Jeśli zostanę, co się stanie z tobą? Zapytał w końcu. Będę mogła w końcu odpocząć, odpowiedziała Baba Jaga z uśmiechem. Tysiąc lat to długo, nawet dla kogoś takiego jak ja. Bogowie pozwolą mi przejść do krainy wiecznego spokoju.
Stanisław spojrzał na swój cień, który wciąż poruszał się niezależnie. Zrozumiał, że tak naprawdę nie ma wyboru. Moc bogów już go naznączyła. Przyjmuję, powiedział cicho. Baba Jaga skinęła głową. Wtedy rozpoczynamy rytuał przekazania mocy. Ale ostrzegam cię, to będzie bolesne. Twoje ciało musi się przystosować do życia między światami. Podała mu dziwny napój, zielonkawą miksturę, która pachniała jak mokry las i stare kości. Wypij to, gdy się obudzisz, będziesz już inny. Stanisław bez wahania wypił napój. Ostatnią rzeczą, którą pamiętał, był płonący ból przepływający przez całe jego ciało. Rozdział dziesiąty. Transformacja. Stanisław obudził się po trzech dniach. Jego ciało wyglądało tak samo, ale czuł, że wszystko się zmieniło. Mógł słyszeć rozmowy zwierząt, widzieć duchy zmarłych, wyczuwać magię z odległości kilku kilometrów. Baba Jaga stała nad nim, ale wyglądała już jak zwykła starsza kobieta. Jej moc przepłynęła do niego, a ona sama wracała do swojej ludzkiej postaci. Jak się czujesz? Zapytała z troską w głosie. Inaczej, odpowiedział Stanisław wstając. Widzę rzeczy, które wcześniej były niewidoczne. Słyszę głosy z innych światów. Baba Jaga dała mu swój stary amulet. To pomoże ci kontrolować nowe zdolności. Pamiętaj, twoje zadanie to chronić równowagę. Nie pozwól, by żadna siła zakłóciła naturalny porządek. Stanisław założył amulet i poczuł, jak jego nowa moc się stabilizuje. Spojrzał na Babę Jagę i zobaczył w jej oczach ulgę. Będę za tobą tęsknił, powiedział szczerze. A ja za tobą, odpowiedziała. Ale nasze drogi się rozchodzą. Ty zostaniesz tutaj, a ja idę tam, gdzie czeka na mnie spokój. Baba Jaga wyszła z chaty i skierowała się w stronę lasu. Z każdym krokiem stawała się coraz bardziej przezroczysta, aż w końcu znikła całkowicie. Stanisław został sam w chacie, która teraz była jego domem. Rozdział jedenasty. Nowy strażnik. Lasu miesiące mijały, a Stanisław uczył się swojej nowej roli. Chata na kurzych nogach słuchała jego poleceń, a leśne zwierzęta przynosiły mu wieści z całej Polski.
Pierwszym poważnym wyzwaniem był wilkołak, który terroryzował wioskę pod Krakowem. Stanisław musiał nauczyć się, jak używać swojej nowej mocy do walki z nadprzyrodzonymi zagrożeniami. Pokonał wilkołaka, ale nie zabił go. Zamiast tego użył magii Baba Jagi, aby uwolnić ludzką duszę uwięzioną w bestii. To była lekcja, której nauczyła go poprzedniczka. Czasami potwory to tylko zaczarowani ludzie. Z czasem zaczął rozumieć, dlaczego Baba Jaga była tak samotna. Ludzie bali się go, mimo że ich chronił. Gdy pojawiał się w wiosce, mieszkańcy uciekali lub zamykali drzwi. Ale były też jasne momenty. Czasami przychodziło do niego dziecko, zagubione w lesie lub uciekające przed złymi rodzicami. Stanisław nauczył się opiekować takimi dziećmi, tak jak robiła to Baba Jaga. Jedna z dziewczynek, Katarzyna, została u niego na rok. Miała dar widzenia przyszłości, ale nie umiała go kontrolować. Stanisław nauczył ją, jak używać swojej mocy, a potem bezpiecznie odesłał do rodziny. Lata mijały, a Stanisław stawał się coraz bardziej podobny do swojej poprzedniczki. Zrozumiał, że samotność to cena za chronienie innych. Rozdział dwunasty. Nowa generacja po pięćdziesięciu latach służby Stanisław zestarzał się, ale nie tak jak zwykli ludzie. Jego włosy stały się siwe, a twarz pokryła się zmarszczkami, ale siła i moc zostały z nim. Pewnego zimowego dnia przyszła do niego młoda kobieta, Marta, córka kowala z pobliskiej wsi. Miała w sobie coś szczególnego, tę samą siłę, którą on kiedyś czuł w nekromantach. Przyszłam prosić o pomoc, powiedziała odważnie. W mojej wsi dzieje się coś złego. Ludzie znikają, a w lesie słychać dziwne głosy. Stanisław zbadał sprawę i odkrył, że grupa czarnych magów próbuje otworzyć portal do piekła. Używali mieszkańców wsi jako ofiar, aby wzmocnić swoje zaklęcia. Tym razem jednak nie poszedł sam. Wziął ze sobą Martę, która okazała się mieć naturalny talent do białej magii. Razem pokonali czarnych magów i zamknęli portal na zawsze. Po wszystkim Marta została. Podobnie jak on kiedyś, poczuła, że nie może wrócić do zwykłego życia. Stanisław zaczął ją szkolić, przekazując jej swoją wiedzę. Wiedział, że jego czas jako strażnika powoli dobiega końca.
Marta była silna, mądra i miała dobre serce. Wszystko, czego potrzeba, aby zostać następną Babą Jagą. Czy jesteś gotowa przyjąć tę odpowiedzialność? Zapytał ją pewnego wieczoru. Marta spojrzała mu w oczy i skinęła głową. Jestem gotowa. Rozdział trzynasty. Koniec i początek. Stanisław przekazał swoją moc Marcie w tym samym rytuale, któremu poddała go Baba Jaga pięćdziesiąt lat wcześniej. Gdy się obudził, czuł się znów jak zwykły człowiek. Ale człowiek, który przez pół wieku chronił Polskę przed nadprzyrodzonymi zagrożeniami. Marta stała przed nim w nowej postaci. Jej oczy płonęły zielonym ogniem, a w dłoniach trzymała starożytny amulet. Była gotowa na swoje pierwsze wyzwanie. Pamiętaj, powiedział Stanisław, przygotowując się do odejścia. Ludzie zawsze będą się ciebie bać, ale to nie znaczy, że przestaniesz ich chronić. To jest nasze przeznaczenie. Marta skinęła głową, a Stanisław skierował się w stronę lasu. Podobnie jak Baba Jaga przed nim, z każdym krokiem stawał się coraz bardziej przezroczysty. Jego ostatnią myślą było zadowolenie. Kolejne pokolenie będzie chronione. Cykl trwał dalej, a legendy o Babie Jadze będą przekazywane z pokolenia na pokolenie. W polskich lasach wciąż mieszka Baba Jaga. Może nie ta sama, która straszy w bajkach, ale strażniczka, która chroni nas przed tym, co kryje się w ciemnościach. Gdy następnym razem będziesz szedł przez las i poczujesz, że ktoś cię obserwuje, nie bój się. To tylko ona pilnuje, żeby nic złego ci się nie stało. A jeśli kiedykolwiek zobaczysz dziwną chatę na kurzych nogach, pamiętaj o Stanisławie i Marcie. Pamiętaj, że prawdziwi potwory to ci, którzy chcą szkodzić innym, a Baba Jaga, ona tylko chroni równowagę. Podobała ci się ta mroczna historia? Polub i zasubskrybuj kanał Mroczne Legendy Polski, aby nie przegapić więcej legend z naszych rodzinnych stron. Co tydzień przynosimy wam nowe, przerażające opowieści z polskiego folkloru.